Cześć, z tej strony Dealer. Jesteśmy w naszej jaskini, którą wykopaliśmy w pierwszym odcinku nowej, chyba na to wygląda, serii z Minecrafta 1.11. Więc na początku chcę tylko powiedzieć, że naprawdę mnie super zaskoczyliście, bo ja tam zastanawiałem się, czy wy zostawicie 3000 łapek w górę. Słuchajcie, po 2 godzinach jest ich ponad 6000, jestem naprawdę, naprawdę mega zaskoczony pozytywnie, cieszę się takim pozytywnym odbiorem tego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że dzisiejszy wam też się spodoba i też zostawisz łapkę w górę. 3000 łapek, pamiętaj, to odcinek już jutro z tej serii. Okej, więc też chcę podziękować za wszystkie komentarze, bo między innymi właśnie wytłumaczyliście mi, do czego służy Rabbit's Foot i Rabbit Hide. Zaraz wam już mówię tym osobom, które nie wiedzą, naprawdę nie wiedziałem. Spytałem na odcinku, powiedzieliście świetnie, wielkie dzięki za to. Słuchajcie, Rabbit's Foot służy do tego, żeby zrobić miksturkę do skakania, a Rabbit Hide, to jest takiego skakania, wiecie, wysokiego skakania, to nie jest zwykłe, to jest wysokie skakanie, a Rabbit Hide służy do, no, zastępcza, no po prostu skóra, to jest jak skóra krowy, czyli możemy z niej robić na przykład, no co możemy, no zbroję, <laughs> no, więc możemy zrobić zbroję z króliczej jakby sierści, no i to jest to. Tak, tadam, dowiedzieliśmy się, jest fajnie. Pisaliście też, żebym zrobił bałwana. W sumie nie wiem po co nam ten bałwan, może będzie nam pilnować naszej pięknej fortecy, nie do końca pięknej, ale niech będzie, że piękna. Okej, więc postawię dwa bałwany na początek odcinka. Pyk jeden i pyk drugi. Okej, w sumie one chyba za dużo nam nie dadzą, ale no cóż, no załóżmy, że pomogą. Tak, na pewno nam pomoże. Prawda, jak je nazwiemy ludziska? Możecie pisać też imiona dla naszych bałwanów. Ja bym go nazwał Bob? To będzie Bob. Nie wiem, go odróżnimy od drugiego. A to będzie... No, więc może nazwijcie. Jeden to jest Bob, a drugiego możecie pisać imię w komentarzach. Ja wybiorę jakiś komentarz i tak nazwiemy naszego drugiego bałwana. Bob. To jest pierwszy, a drugi to nie wiem jeszcze. Okej, więc w dzisiejszym odcinku bladego pojęcia nie wiem, nie mam czym się zajmiemy. Na pewno troszkę pokopiemy jeszcze drewna, bo ja bym tą naszą... Oh shit! Królik! Królik, królik! O nie. Pisaliście też bardzo dużo komentarzy, jak nazwać właśnie tą serię, bo was pytałem. Pisaliście, żeby jakoś królicze coś tam. Nie, nie, raczej królicze coś tam, nie. Coś nie pamiętam co, ale to było słabe. O shit, dobra. O nie, ale tak czy tak, wielkie dzięki za każdy pomysł. Nie przeglądałem jeszcze zdążyłem wszystkich, więc możliwe, że już mamy tą nazwę serii, a ja o tym nie wiem, kiedy nagrywam ten odcinek. Ale, no come on, naprawdę, te króliki tak ciężko się zabija i jeszcze nic nie wypadło. Chyba były baby króliki, znaczy małe króliki, wiecie o co chodzi, małe króliczki. Dobra, czekajcie, musimy zebrać to drzewo, bo tak w połowie przerwałem, mnie królik rozproszył, cholerne króliki, naprawdę. Latają te skubańce, latają, ojejo.
Co mi piszczy? Komórka mi piszczy. Komórka mi piszczy, proszę. <laughs> Okej, mniejsza z komórką. Wracamy może do naszego domku i posegregujemy rzeczy. Tak, to jest dobry pomysł. W ogóle skąd się wzięło tyle kobla? Aha, jak ja budowałem to, to tyle kobla wyszło. Dobra. Się tak zorientowałem, co się dzieje? Tyle kobla w moim ekwipunku, o mój Boże. Oj, to trzeba wszystko przekopać. Fu, to jest brzydkie. To w ogóle nie ma prawa istnieć. Chcę troszeczkę zrobić, wiem, że to jest prowizoryczne, wiem, że to jest tylko tymczasowa baza. Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Trzymam się tego, co mówiłem, to nie jest tak, że zmieniam plany. Po prostu nawet ta tymczasowa baza zasługuje na troszeczkę miłości, prawda? <laughs> Nie wiem, co ja gadam, sorry. Ale naprawdę, jest bardzo brzydko i nie podoba mi się. No trzeba troszeczkę będzie to jakoś wyłożyć czymś. Tak, wyłożymy czymś, wyłożymy czymś. No i dobra, skoro już jesteśmy na tym biomie zimowym i nie ma za dużo tego drewna białego, co mamy, znaczy jasnego, tego zwykłego, to chyba jednak pójdziemy w to ciemne drzewo, nie? Chyba to jest dobry pomysł. Więc zacznę może od schodków. W ogóle, what, co się działo? Tak mogę... O, wow! Wow! Hola, hola! Tak można robić teraz w Minecrafcie. Po prostu przytrzymuję jakiś przycisk i tak wow! <laughs> Dobra, nieważne. Po prostu to jest nowa rzecz też. Tego nie było na 99%. Chciałem powiedzieć stówę, ale się zastanowiłem, że w sumie może już to było. Nie no, chyba tego nie było. Kurde nie! Znowu płotki. Znaczy nie płotki, tylko schody. Z schodami jest taki problem zawsze. Jak się źle go położy, to się tak... Ech, no nieważne. Rozumiecie, rozumiecie. Okej, więc postawimy te schody na początku. Okej, i w sumie wiecie co? Nie chcę robić z ciemnego drzewa. Tylko zrobimy tutaj schody z ciemnego drewna, a resztę chciałbym zrobić z zwykłego, wyłożyć zwykłym drzewnem, drewnem, nie drzewnem i kamieniem. Myślę, że to będzie w miarę takie nie tyle co ładne, co... Ach, ty, Bob! Come on, Bob, chodź. Nie chcę ci zabijać. No chodź, Bob! No wychodź, śniegu narobiłeś, widzisz, gdzie z tymi butami brudnymi mi tutaj wchodzisz, ty. Dobra, nie masz może butów, ale wchodzisz i brudzisz. Co chciałem zrobić? A, drzwi chciałem zrobić, żeby Bob nie znaczy Bob i jego kolega, który jeszcze nie ma imienia, nie wchodził, ale widzę, że bogactwo <laughs> panuje generalnie, nie? U nas jest tak dobrobyt, wszystko mamy, no nic nie mamy, musimy iść pod drzewo. Drewno, drzewo, drzewo, po drzewo, drewno, po drzewo, po drewno z drzewa, o, no. Naprawdę gadam głupoty, wybaczcie mi. Ja staram się nie gadać głupot czasami, przynajmniej. Nie, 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 naprawdę, już, okej, już uspokajam. Mamy więc drzewo, lecimy do naszego domku, zrobimy drzwi i jeszcze troszkę to wyłożymy od środka i zaraz się zbliża noc. Wow, ale szybko, nie serio, masakrycznie szybko to minęło.
Przecież to tak, no serio? Już? Już jest ciemnia? Nie wiem. Chyba może wyjdziemy troszeczkę na noc. Bym chciał... Nie, w sumie nie mam po co. Po co chciałem wyjść na noc? Chwila, nie, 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 nie wychodzimy na noc. Nie, nie, nie. To jest głupi pomysł, będziemy ginąć. Nie. Nie ma szans. Póki co musimy się zbroić. Zacznę jakoś projektować tutaj, projektować, jak to zabrzmiało, jakby naprawdę ładnie to chciał zrobić. A ja to na razie tak na odwal trochę zrobię. Okej, zrobimy jakąś prowizoryczną kopalnię. Nie będę na odcinku raczej kopać, bo to będzie naprawdę nudne. Po prostu wszystko tutaj sobie przygotujemy i rozłożymy. Tak, to jest, myślę, fajny pomysł na teraz. Okej, więc to tak, to tak i tutaj jakieś schody, prawda? No, chciałbym z innego drzewa, ale za dużo to wyboru nie mamy chyba. Mamy czarne drzewo, ciemne drzewo bądź ciemne drzewo. Co wolimy? Ja biorę ciemne drzewo. Ach, co ja gadam. Dobra, nie, nie, nie. To jest źle. To wszystko trzeba przesunąć o jeden. To mi się nie podoba. Totalnie. Nie, nie, nie. Okej, czyli innymi słowy, te schody, czy te schody już teraz blokują? Tak, one już tutaj blokują wszystko, więc... Tak, to też wszystko zbierzemy i inaczej to rozstawimy. To za chwilę, to za chwilę. Naprawdę wszystko musimy przebudować tutaj, przeremontować. Okej, zamkniemy się, bo nie chcemy żadnych mobów. Raczej podziękujemy panom creeperom póki co. Póki nie mamy ich pod kontrolą w jakimś mob grinderze miłym, to raczej nie dziękuję. Jak cię tutaj wszystko rozwalimy z powrotem, zbudowałem to i niszczę w jednym odcinku, no. Jaki ja niezdecydowany, masakra. Muszę tego się lepiej rozplanować. Następnym razem jak będę budować coś na tej serii, to tak troszeczkę to chodzi przemyślę, bo <laughs> nie ma sensu budować i niszczyć w kółko. Okej, kiedy raz można zrobić, a porządnie. I tutaj, no, kończy mi się kill off. Dobra, to już skończył ten kill off. No, kończ się, kończ się, o, już, dobra. I teraz, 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 teraz. O, patyków nie mam. Ach, dobra, możemy patyki, pyk, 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 ta, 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 dobra. Mamy. Więc tak, podłoga będzie więc ciemna, a ściany jakieś, mam nadzieję, że nic tu nie przyjdzie w tym czasie, la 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 la. Nic nie ma, ej, jakoś cicho. Tam co jakieś chodzą skubańce, ale tu nic nie ma. Tu jest w miarę bezpiecznie, okej, git. Oh shit. Pyk, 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 pyk. Zamkniemy się, bo nie chcemy bandytów. Dobra. I tutaj, to tak w sumie zostawię póki co. Znaczy to mi się kompletnie nie podoba. To wygląda fatalnie. Co to jest za kamień? To jest granit. On tu nie pasuje. To jest mało powiedziane, że on tu nie pasuje. On tu jest, o, to jest z innej bajki. Słuchajcie, więc żeby w sumie nie zużywać tyle drewna na przepalanie rzeczy, chyba zacznę robić jakąś kopalnię małą tutaj. Coś takiego małego. To jest taki przedsionek, to jest wejście do sypialni. Tak to zrobimy w ten sposób. To jest taka prowizoryczna baza, która zaczyna wyglądać jak jakaś poważniejsza inwestycja, moi drodzy, ale nie, to jest zwykła baza na chwilę dosłownie. Okej, więc zrobimy tutaj wejście do kopalni z drugiej strony. Tutaj. Mam nadzieję, że się nie przekopię na zewnątrz góry. Chyba nie powinienem. Dobra, jest git. I tutaj zrobimy śliczne zejście do kopalni. Albo nie.
Albo, kurde, drzwi. <laughs> Nie, nie drzwi. Nie drzwi. Skąd tu te drzwi? Jak ja to zrobiłem? Nie, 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 wypadł, wypadł, nie. Jak zrobimy coś te kopalnie? Teraz zastanawiam, czy zrobimy sobie je w taki sposób, czy robimy schody? Ha. Ja bym zrobił schody. Tak, ja bym zrobił schody. Więc schody zrobimy w taki sposób, że po prostu tutaj będą schody do góry, a tu będą do dołu. Jej! Ale pomysłowy jestem. Nie, naprawdę, ja jestem załamany tym, co ja robię, co ja gadam. Okej, więc póki co tylko chcę wykopać, nie będę teraz kopać na odcinku jakoś cały film. Po prostu musimy, potrzebujemy trochę węgla. Jak to wybuchło? Czemu? Co? Czemu on wybuchł? Nie, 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 czekajcie, co się dzieje? W sensie... What the fuck? Przecież one wybuchają, jak widzą gracza. Może to Herobrine? Nie. Nie, nie, nie. Co się dzieje? On tu wybuchł? Ale... A, dobra, dobra. To umarł Bob! Dobra, został nasz drugi bałwan. Musicie pisać jego imienie, bo nie ma brata, stracił brata. Bob umarł. Czekajcie, tylko pomszczę Boba i wraca do środka. Tak, tak, pomagaj mi, kolego bez imienia, bracie Boba. No, pomyśleliśmy cię. Tak, brawo, brawo. Kurde, ale nie wiedziałem, że one wybuchają. Masakra, to w sumie nie chcę tego bałwana tutaj. On mi tu podejdzie, to wybuchnie. Dobra, wiesz co? Słuchaj kolego, ja cię nie zabiję. Ja cię nie zabiję. Ja dla ciebie zrobię klatkę potem, dobra? Ty tutaj uważaj, nie? Tak w sensie z umiarem, nie, nie. Tak, ja cię lubię, ale tak nie pod drzwi, dobra? Tak tam więcej. Budę dla bałwana zrobimy za odcinek. No, musicie znaleźć na jego imię. Ja póki co nie wiem, więc następny odcinek zajmie się budą dla bałwana, a teraz znajdźmy tego trochę węgla. To się przyda. Kurda, buda dla bałwana. Głupie. Ale no, jak widzicie, no wybucha, no wybucha, no nie może wybuchnąć pod drzwiami. Prawda? Chyba nie chcemy tego. Dobra, co ja <laughs> gadam? Kompletnie nie wiem. Musimy zrobić też wyższy sufit. Tak, wyższy sufit jest bardzo, bardzo potrzebny, ponieważ ja będę chciał zrobić schody, żeby tak nie skakać, tylko tak chodzić w miarę płynnie, więc żeby się nie obijać o sufit, musimy zrobić go troszeczkę wyżej. Okej, teraz jak zrobimy schody, to nie będziemy się tak, wiecie, główką bać. Nie będzie bolała nam głowa, okej? Minecraftowa, kwadratowa. Ale rymy. Wow, damn. Dobra. Kopiemy. Ej, serio, no halo, ja miałem nadzieję, że znajdę ten węgiel szybko, a tutaj taki jaja. Znaczy nie jaja, brak jaj, no nie fajnie. Totalnie. Halo. Nie? Nie? Może teraz? No nie, naprawdę. Ja to mam pecha, naprawdę. Jak potrzebuję tego węgla, to zaraz jeszcze znajdę jakieś diaksy, znajdę irona, wszystko, ale nie będzie węgla. Kiedy chcę węgiel. <laughs> Dajcie mi węgiel. Znaczy, nie, to nie jest tak, że jeżeli nagle będzie diaks, to my będziemy tutaj smutni, ale Ale chcę też węgiel, halo. To jest węgiel pierwszej pomocy. Co to było? Jakaś teksturka się zepsuła. Widzieliście to? Dobra, miesza z tym. Gdzie jest mój węgiel? Wróćmy do... Tutaj nie... Ty tutaj, Minecraft. Daj ten węgiel. No ja wiem, że... Kurde. Ile ja już chodzę, ile ja już kopię? To jest nieludzkie. Nie, naprawdę. Ten węgiel tu powinien być. O. Zawsze mam takiego farta. Naprawdę. Jeżeli... Chyba to znacie, nie? O, to jest tak, jakbym nie nagrywał, to bym znalazł, kurde, wszystko. Dosłownie. A może to dlatego, że my kopiemy jakoś pod górą? Nie, chyba to nie dlatego. W sensie, jesteśmy już nisko, to jest 56 bloków pod dnem jakby, w sensie pod no, samym dołem, to nie jest jakoś wysoko. Powinno już być, no to jest bardzo nieuczciwe i... <sighs> No nie fajnie, no nie wiem, to przykro mi. Okej, więc postawimy to wszystko. Jako że nie mamy tego węgla, to nie będę palić drzewem, bo to jest marnotrawstwo drzewa, drewna. Trzeba szanować planetę. Ej, kurde, kilof się skończył? Aha, może dlatego przyszedłem na górę. O Jezu, jak ja się dziwnie czuję. Czasami jak ja nagrywam, to zapominam w ogóle, co ja robię i dlaczego, bo po prostu się skupiam na tym nagrywaniu, a nie na tej grze. To jest, kurde, rozpraszające. Okej, ale nie będę już marudzić. Nie mam też już pochodni. Boże, jaka bieda! Jaka masakra! Nie chcę marudzić, ale jak tu nie marudzić, jak tu nie ma węgla? Dobra, wiecie co? Słuchajcie. Ja ten węgiel załatwię między odcinkami. Po prostu zrobię tutaj na sam dół kopalnię, bo nie chcę tego robić na odcinku już, bo już pięć się odcinka kopię. A ja nie chcę kopać tylko na odcinku. Chciałem coś zbudować, chciałem wam z wami coś robić fajnego, fajniejszego niż kopanie po prostu, więc dobra. Nie kopiemy, nie kopiemy. Odłożę te rzeczy i tak, na pewno musimy zrobić sobie węgiel. Fajnie, że mamy jak zrobić węgiel. A nie, mam węgiel. <gasps> Mam węgiel. Dobra, to jest inna gadka. Inna gadka. O. Dobra, jest, dobra, wszystko jest. Kozacko, elegancko, więc w sumie dużo nie zrobiliśmy, zrobiliśmy tylko schody. To jeszcze chcę choćby... Wow, już się robi dzień? To tak szybko, naprawdę, jestem w szoku, jak to szybko mija. Jakoś mi się wydawało, jakby to zawsze dłużej trwało, może przez to, że gadam cały czas i to dlatego. Okej, zróbmy tak, to wszystko inaczej rozłożymy, bo mi się nie podoba to, jak jest tutaj ciasno, bo no chyba nie powiecie, że nie jest ciasno, jest ciasno jak diabli. Coś wychodzisz i od razu jest wszystko. Do tej skrzynki jeszcze nie rozwalam, bo tu są itemy, to wszystko sobie posegreguję zaraz. Dobra, i jeszcze tutaj wykopiemy jedną kratkę i chyba zrobię w taki sposób, żeby tutaj pyk, pyk, pyk.
Tak, zrobimy to w ten sposób. O, mam to w głowie! Mam to w głowie. Tu zrobimy dużo, duże, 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 głębokie takie wejście i zobaczę, kiedy się przekopię na jakby wiecie, na wierzch góry. Jak ta góra jest rozłożona? A nie, bo ona jest taka. Dobra, to nic nie szkodzi, to będzie duże pomieszczenie. To będzie bardzo duże pomieszczenie i mi się to podoba. Ale no, może teraz tego nie zrobimy też, ponieważ to nam zajmie dużo czasu. A ja już troszeczkę nagrywam, a nie chcę tych robić długich odcinków, bo jako że robimy je co 3000 lajków, to możliwe, że uda się nam, żeby pojawiały się codziennie, to nie chcę i... <gasps> Byłeś tak blisko cały czas. Byłeś tak cały czas obok mnie. Ej, serio. Naprawdę tu był węgiel, a ja tam łaziłem, kopałem, szukałem i tu jest, no naprawdę, coś dobra, cieszę się <laughs> bardzo, ale czemu na dole go nie było? Okej, dobra, cieszę się, cieszę się, nie mogę marudzić, ja strasznie marudzę. Musimy przestać marudzić, ucieszyć się z tego pięknego węgla, który dał nam notch tutaj. I tyle, wow, ej, serio dużo tego węgla, ile tego już jest? To jest 13 razem z tym, plus jeszcze, wow, ej, naprawdę bardzo duże to jest ruda chyba, tak mi się wydaje. Serio, wow, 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 chwila, to jest 20 węgla. 20? No, 19. Nieźle. Okej, ale na pewno mi się to nie <laughs> podoba, to wgłębienie. Jakoś to wszystko będziemy musieli wyrównać zaraz. Wszystko przekopać inaczej, totalnie inaczej. Tu mówię naprawdę inaczej, bo no nie chcemy w ten sposób. Okej, więc zrobimy to tak. To tak zostanie może. Tutaj zrobimy wgłębienie, to wszystko wykopiemy i zrobimy tam jeszcze kilka kratek pokopię. Tak, to zrobimy między odcinkami, ponieważ to będzie nudna, żmudna praca. Więc w następnym odcinku już przywitamy się za 3000 łapek w totalnie zmienionym tym miejscu, bo tutaj przekopię się tak mniej więcej do tej głębokości myślę, to wszystko rozkopię. Taki, wiecie, taką tutaj pomieszczenie zrobimy. Jakoś to ozdobimy na odcinku, rozłożę nasze skrzynki, bo zrobimy więcej skrzynek, bo będziemy musieli segregować itemy. Pokopię też w dół, wykopię, mam nadzieję, jakieś już żelazo i zbudujemy klatkę dla naszego nowego bałwanka. Znaczy nowego, no z tego odcinka bałwanka. I musimy też zrobić grób dla Boba. W sumie zrobimy to teraz. Zrobimy grób dla Boba i dla jego braciszka zrobimy klatkę. Więc tak, czy ja mam tyle drewna? Mam! Chyba mam. Znaczy mam nadzieję, że mogę połączyć... Kurde, co ja robię? Co ja robię? Halo! Co ja robię? Czasami nie ogarniam. Tak, tak, tak. Czy ja mogę tak połączyć? Mogę. Idealnie, moi drodzy. Idealnie. Więc robimy grób dla Boba. Tylko gdzie zrobić ten grób? On umarł tutaj. Więc jako żeby uczcić jego pamięć, po prostu to zakopię. Może to brzmi źle, ale no nie chcemy mieć, wiecie, nie chcemy tutaj dziury żadnej.
I tak zastanawiam się, czy ten grób robimy na środku, czy bardziej nie na środku. W sensie, czy jakoś pod górą. Myślę, że na środku. Może to nie będzie, wiecie, jakieś śliczne. Znaczy może nie, w sumie może być coś ładny grób. Ale dobra, może póki co zrobimy prowizorycznie. Jak wszystko w tej serii, kurde, czemu tutaj crafting table postawiłem? Muszę zakopać to, wykopać, bo mi się skończył oczywiście dirt, jestem głupi. Pyk, pyk, pyk. Ach, naprawdę. Pyk. O nie, jeszcze jeden dirt. Stąd ukradniemy. Okej. A, co, czemu postawiłem crafting table? Come on, co się ze mną dzieje? Okej, więc pozostawimy szczątki Boba do środeczka, bo wiecie, no musi tam spoczywać. Dobra, więc Bob się składał z 8 śnieżek chyba. Tak, 8 śnieżek, więc to są cząstki Boba. I zrobimy grób. Smutna atmosfera. Pyk. I tu umarł Bob. Okej. Tak, to jest jego grób. Okej, więc tu umarł Bob, dla jego braciszka. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli budować grobu. Ale zrobimy jakieś piękne, piękne klatkę. No, chyba tak. <laughs> Albo budę, nie wiem, co to będzie. Możecie wszystko pisać, pamiętajcie. No, jeżeli umrze, to posadzimy go obok. Pochowamy. Ale nie, mam nadzieję, że nie umrze. Okej, ale tak już zaplanowałem, tak sobie przygotowałem tabliczki w zapasie na wszelki wypadek, bo coś mi mówi, że on może długo nie pożyć, ten bo... No, nie, mniejsza z tym, mniejsza z tym. Mam nadzieję, że jednak się mylę. Okej, więc wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka. Był trochę dłuższy dzisiaj. Mam nadzieję, że dotrwałeś do tego momentu. Jeżeli tak, to napisz w komentarzu tak, dealer, oglądałem cały filmik. Chyba to jest dobre. Tak, napisz takie coś, że to oglądasz do tego momentu. Więc wielkie dzięki, do usłyszenia już niedługo. A ogarnij też koniecznie dzisiejszy odcinek z Damianem, w sensie z Doknesem, bo zagraliśmy w naprawdę fajnego minigame'a. Trzymajcie się i do usłyszenia już niedługo. Cześć!